Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii FIFA Bingo. Dzisiaj naszym gościem jest Lachu. Witam serdecznie, Patryku.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie i powiem ci tak. No chyba że ktoś jeszcze mnie zaprosi do jakiejś serii, ale prawdopodobnie to będzie na razie jedyne otwieranie Team of the Season u mnie, więc exclusive materiał, jak nic.
O kurde. No to coś pięknego, panie Patryku.
Piękna historia, piękna, jak nic, piękna historia. Oskar?
Oczywiście, no zobaczymy, czy będzie piękna historia dzisiaj, jak w tych totsach zatrafimy. Jak widzicie już na naszej planszy, co mamy do trafienia.
<laughs>
Kto trafi więcej, słuchajcie, rzeczy FIFA Bingo, ten oczywiście wygrywa. Otwieramy 10 paczek. I myślę, że zaczniemy od tych najsłabszych, czyli dwie paczki za 7,5 tysiąca na sam początek.
A, to ja myślałem, że te najsłabsze to te za 50 tysięcy. Da, dobra.
<laughs> No aż tak burżuazyjnie nie podchodzimy do tego.
<laughs> Dwie paczki za 7,5, tak?
<laughs> Myślę, że nie... Tak jest. To lecimy z pierwszą paczką.
Okej. Dobrze.
Gotowy?
Cyk, otwieram. Mam tutaj swoją karteczkę przygotowaną.
Dobra.
Oskar mi napisał, co mam mówić.
Ja tak samo.
Znaczy, co mam trafić.
<laughs> Co mam mówić? <laughs> Bo rzeczywiście Patryk nagrał to, ale już tylko zostało mu mówienie. <laughs> Dobra. Pierwsza paczka, tak patrzę.
I teraz mam szukać. Ojcie panie.
Oj, chyba tu będzie ciężko.
Ty, ale tu jest trzech zawodników, to za dużo tego nie będzie.
Ja mam w sumie czterech, ale nie oszukujmy się. No nie, kraje też mi się tutaj nie zgadzają za bardzo.
Kurczę, tak patrzę, czy któryś jest rudy, ale chyba nie.
Ale też tak patrzę tego, no nie, hard to blondyn bardziej. Tutaj.
Kurczę.
No
Ten tak się uśmiecha, jakby chciał być rudy, ale ja nie wiem, czy on chce. Ale dobra.
ten może być rudy, bo jest łysy, nie? <laughs>
<laughs>
Ale nie wiem właśnie, no dobra,
To patrz na brwi, to po brwiach widać.
załóżmy, że nie.
Ej, czy jak ktoś jest rudy, to ma rude brwi, czy nie?
Dobra. A prawdopodobnie, <laughs> nie wiem, nie przyglądałem się, jakoś tak się nie skupiałem.
<laughs> Ty, no nie wiem. No dobra. Czyli tak, Liverpoolu nie mam, Ajaxu nie mam, Arsenal, Chelsea też nie, Walkout Tots to też nie, z Rosji nie ma nikogo, nie, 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 nic.
To dopiero zaraz będzie. Dobra, to lecimy. Lecimy z drugą paczką.
Ja sobie to quickselluję
Okej. Dobra, u mnie już powolutku leci.
i lećmy z drugim. Druga paczka, tak? Dobra.
Tak jest.
Ja oczywiście otwieram na drugim koncie, gdyby ktoś pytał, to nie jest Road to Glory, więc spokojnie.
Za 7,5.
Jakbym miał walkout w paczce takiej, to by było dobre, ale...
No, zdarzają się czasami takie historie, ale chyba nie u nas.
Ty, no kurczę, powiem ci, że...
O kurde, mam z rosyjskiej ligi, ale to nie jest Rosjanin. No nie, no tutaj w tych paczkach sukcesu nie będzie.
Że tak patrzę po parę razy. Rosja, Ekstraklasa i Rudy. No nie, no nie ma nikogo.
No nie, u mnie lipa. To przechodzimy już na poziom wyżej z tymi paczkami.
U mnie też. Quickselluję.
Więc teraz będą te paki za 15 tysięcy.
Ło. Czekaj, wyciszę od razu.
Oho, czyli będą walkouty. Dostaliśmy SMS-a od EA. <laughs>
<laughs> Paczki za 15 tysięcy, tak? Ile ich otwieramy?
Tak jest. Trzy paczki za 15.
Dobra, to ja już otwieram.
Okej, leci u mnie też pierwsza. Dobra, bo tu dwie paczki, nikt nic nie trafił, halo.
No właśnie.
Halo, halo, co tu się dzieje?
Takie nie bingo trochę.
<laughs> No dobra, może zaraz się zacznie Anglik, ale to jest tylko Leicester. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej <clears throat> w tej paczce.
Mam! Ha, a ja ci mam mówić, co mam, czy nie mówić?
O! Możesz mówić, możesz mówić.
Mam zawodnika Liverpoolu.
O ty panie.
To dobry.
MLS.
Środkowy obrońca.
Czyli jakiś Matip?
Nie no, aż taki dobry to nie.
Lovren?
<laughs> No dobre, no.
Lovren? <laughs> Okej, a czekajcie, tutaj coś jeszcze mamy.
Ty, mam nadzieję, że tam Ajaxu nie pominąłem, kurczę, bo tak...
Ale...
Chyba nie, dobrze.
Nie, u mnie niestety. No nic nie ma w tej paczce.
Arsenal, Chelsea, walkout to... Z Rosji to też nikt nie jest. Ekstraklasa to też nie jest.
No bieda, bieda, mówiąc krótko.
Dobra, no to... Aha, tutaj coś się jeszcze kryje?
Lecimy dalej.
A, bo to są jeszcze rzeczy.
Okej.
Dobra, to nic. I tak mi to tutaj niepotrzebne i tak. Mogę quicksellować. Mam tylko nadzieję, że nie było Ajaxu serio w poprzedniej.
Dobra, jaki bogacz. Ja tak się zastanawiam nad tym Rosjaninem, ale chyba też nie pominąłem. Jeszcze jest Macedończyk.
Jak przypomną nam jak coś.
<laughs> Kiedyś Macedończyka pominąłem i potem już Macedończyk, kurde, przy każdym odcinku mi pisał Macedończyku.
<laughs> Otwierasz drugą?
Dobra, kolejna? Tak, otwieramy. Lecimy.
No właśnie, no bo to tak patrzysz na tą listę i wiesz, to może się gdzieś zagubić.
No. Ja w ogóle ostatnio grałem z Liskiem, to <laughs> jak się Lisek wciągnął, to dawaj, otwieramy dalej. <laughs> I tam zaczynał sprzedawać zawodników z klubu, w ogóle masakra, nie?
<laughs>
Ten odcinek był. Tutaj, kurde, Kiko Casilla, w ogóle ekranów nie mam, co jest grane?
No, a to u mnie też tak słabo. Niemiecka, turecka, meksykańska, francuska.
Czekajcie. Nie, no tutaj nie ma. Mam nadzieję, że w duplikacie coś będzie.
Ajaxów też nie ma. Ja nie mam duplikatów, to przynajmniej tyle.
Kurde.
Ty, no z Rosji też nie mam nikogo.
No tak, chciałem, żeby było trochę trudniej i to... Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Kurde, myślałem.
No dobra.
Utrudnił.
<laughs> Cztery paczki, ja mam 0, Patryk ma 1, na razie prowadzi. Ja jestem gotowy na piątą paczkę.
I ja też otwieram.
To otwieramy. Piąta paczucha.
Dawać to jakiś walkout albo Team of the Season.
Dokładnie, dokładnie. Oj, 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 te klaskanie mi się nie podoba.
Ale na niebiesko mi się zaświeciło.
Nie!
Co?
Nie!
Stary, dwóch w jednej. Ojej.
Nie! Nie! Po grze.
Co goś porobił? No ja tak, Ajax, cyk.
Co ty gadasz? A miałeś walkout? Co? Nie gram z nim.
Team of the Season, cyk. <laughs>
Nie, nie gram z nim. I walkout też, cyk?
Cyk jeden. Nie, nie, niestety nie walkout, bo
Czyli dwa bez walkoutu? To trzy?
Nie, no jeden tots, tylko 80 overall.
A, dobra, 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 czaję, czaję, dobra. Okej, okej. O Boże, jestem porobiony przez Patryka. No nic tu nie mam.
Myślałem, że któryś z nich jest rudy, ale nie. Ty! Ja nie wiem, czy mi to widzowie uznają. A nie, on jest chyba blond, kurde. Chociaż na tych włosach to wygląda... Czarno-rudy albo czarno-blond. <laughs> Ale...
Ale to jest właśnie a propos Rudego, dobrze, że mi powiedziałeś. Nie, no to trzeba przypisać mu.
Ciężko. Taki typowo.
No, Chyba to jest.
Znaczy u mnie chyba nie jest. To pomimo tego, że się uśmiecha, to...
Okej, gotowy?
Tak.
Dobra, to u mnie leci pierwsza paczka. Dobra, ja chcę kogoś trafić.
Dawać tu tak, Arsenal albo Chelsea, albo z...
Ja mam tylko znak zapytania przy rudym i tyle, nie?
Tak jest!
Nie wierzę w to. Ile tych toców można trafiać?
Walkout!
A walkout. To jest moje najgorsze FIFA bingo w historii.
O, żeż kurde!
<laughs> O, dobra, zobaczmy, co mamy oprócz tego.
Stary, 90 overall!
Co? To jakiś Tomek Cross jest?
No nie! Czekaj, ile on jest wart teraz? No wiem, że niedużo, bo mało kto nim gra.
Ale Tots czy nie?
Czekaj, nie to. 100 tysięcy?
To jakiś Oblak?
Nie, 70 tysięcy.
Nie, Oblak jeszcze może być.
A to mogę ci mówić w sumie, nie?
Tak, tak, no.
O, i Rudy! Jezus Maria, Rudy! Co się dzieje?
Dobra, i to tyle, jeżeli chodzi o pierwsze... <laughs> Nie, nie.
To jest Harry Kane, panie kolego.
Harry Kane.
I do tego, no ten to jest Rudy tak, że po prostu, no, nawet brodę ma rudą, stary, no, mordek, ja cię lubię.
O, cię kręcę. <laughs> Że nie ma opcji.
Wiktor Cagonkow. Szkoda, że to jest z Ukrainy, bo taki mógłby być z Rosji nawet.
Oj. No jeszcze z Rosji by mógł być. Dasz radę.
Otwieramy dalej, tak?
Tak jest, tak jest. Fuh, let's go.
Gościu.
O, gość, jak ty kozak chyba. <laughs> Kurde, nic nie ma.
A, już myślałem, że tu kolejny. Nie bądź zachłanny, Patryk, nie bądź zachłanny.
Nie ma ekranów nawet, nie?
Spokojnie, spokojnie. Ja też nie mam ekranów, ale liczę na kogoś z Rosji.
Oj. Ja liczę na chociaż jedną kartę.
Kurde no.
Uwaga.
Czekaj.
Real Madryt. Po co mi teraz Real Madryt? Nie ma Realu Madryt.
Rosja, Ekstraklasa, Arsenal, Chelsea.
Chyba nie ma. No nie, no nie.
Rosja. Jak mam złotych, nawet nie sprawdzam, czy to z Ekstraklasy, bo to...
To jest <laughs> Carlitos może być, nie? Ale to...
Z Ligi Rosyjskiej mam jednego zioma, ale to się nie liczy.
No ja też tej ligi rosyjskiej miałem, ale typowo Rosjanie to mi raczej tutaj nie wypadł, chyba że coś pominąłem.
Dobra, to jak pikseluję.
A, ja też, ja już gotowy na kolejną paczkę.
To jest jeszcze ta za 25, tak?
Tak, trzy zostały te za 25 jeszcze, nie?
I to easy.
Ajax, <laughs> dobra.
Teraz gościa z Chelsea trafiam.
Okej, to u mnie leci.
O, i są ekrany przynajmniej.
Ja mam problem nawet z ekranami. Ja miałem jedne ekrany na te wszystkie paczki. Jest Szwec.
W tym wieku, wiesz co. <laughs>
<laughs> Nie, aż szkoda gadać.
Ty, ale 85 overall to nawet spoko jak na ekran.
O, czekaj, czekaj.
Jest Rosja!
Też mam z Rosji, też mam z Rosji, jest. O Boże.
Cyk, Rosek, czyli została Ekstraklasa Arsenal Chelsea.
O. Tak patrzę.
Ej, może ktoś grał kiedyś?
Okej.
Przyznawać się, kto grał w Chelsea. Czekajcie.
No dobra, ale jest ten, powiedzmy drugi punkt.
Ja mam Ruska z Ligi Rosyjskiej, to powinno być double point.
Tutaj też ten zawodnik trochę pod rudego, więc tutaj o, ten tak samo podobny do rudego, dobra. To powiedzmy ten już jeden rudy już u mnie też niech będzie. Lecimy. Okej, dajcie ten walkoucik.
Jest! Tots.
Tots?
Tots. Okej, wraca do gry.
Dobry jakiś? Ale walkout Tots?
80, nie, nie, <laughs> 83 overall. Totsik. No dobra. No dobra.
Mam kolejnego z Rosji, ale to już za późno.
Mhm. No i teraz Macedończyk! Oj, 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 co się dzieje?
<laughs> Jak wyskoczyło się.
On wraca do gry, on wraca do gry. Macedończyk, cyk. I teraz dalej.
Ja się przestraszyłem, jak krzyknąłeś.
<laughs> Chelsea, Arsenal, Liverpool, gdzie wy jesteście? A w finałach.
No to mi zostało ciężko.
W finałach.
Arsenal, Chelsea i Ekstraklasa. Jedna paczka.
No.
Tutaj ciężko będzie trafić Ekstraklasę, bo to są złote, nie?
No nie. Tak, Ekstraklasa ciężka, bo to tylko Carlitos może być w tym. To co? Gotowy na ostatnią paczkę?
Tak. Arsenal, Chelsea i ja jestem zadowolony bardzo.
Dobra, a ja chcę mieć wszystkich teraz z walkoutem jakimś.
Złap je wszystkie.
<laughs> Uwaga, lecimy. Ostatnia paczka.
O, Inform. <laughs>
Ach, ten Lachu. Są ekrany.
Jeszcze Informa wypakował.
Hiszpania, napastnik, to nie. To jest Villarreal tylko.
Ajajaj, Liverpool drugi raz. A to tak z pozdrowieniami dla wszystkich kibiców Barcelony w tym momencie. Aleksander Arnold, także.
Jest Liverpool. Jest Liverpool. I to chyba tyle.
No tak ciężko u mnie, ci powiem, tak patrzę.
No coś się działo. Coś się działo, ale niestety za szybko mi odskoczyłeś.
Ale lipa.
Dobra, to czekaj.
Ja mogę otworzyć jeszcze jedną tą za 25, jak chcesz.
Tak? To dobra, to jeszcze jedno możemy otworzyć.
Dam ci jeszcze.
Jeszcze jedną, ostatnią.
Proszę bardzo, Oskar, dla ciebie.
Czekaj, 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 bo jeszcze nie wszedłem daleko.
Kurczę, leci u mnie!
No nie, ja zjanuszowałem.
Falstart, skończyłem za szybko.
<clears throat> Dobra, to będą emocje przynajmniej. Dobra, quicksell tych Januszy.
Aj.
I coś trafiłeś, czy nie?
No chyba nie, nie było nawet ekranów, ale zobaczmy, co będzie w środku.
A, dobra, okej. No to u mnie ostatnia paczka i jeszcze mogę odwrócić tutaj losy dzięki Patrykowi. No, ale nie ma walkoutu. Więc Ajax, Chelsea, Arsenal mogą to uratować.
No u mnie lipa.
To jest Walia.
Aj, ale żeby z Chelsea, a nie Arsenalu?
Tottenham, o nie. Ten finalista.
No, z Tottenhamu są fajne trafy, ja ci polecam ogólnie.
<laughs> No właśnie widziałem, kurczę. <laughs> Czekajcie i...
Ja jeszcze zrobię.
Ja nic nie mam. Okej, to u nas, słuchajcie, dogrywka jeszcze <laughs> dalej trwa. Otwieramy paczkę za 300 FIFA Points. I zobaczymy.
Dawać. Arsenal Chelsea, Arsenal Chelsea.
Tak jest. I u mnie bez ekranów.
Nigdy się nie będę już śmiał z Arsenalu, obiecuję.
O kurde, co to jest za karta? Jakaś fioletowa.
Hero.
Belgia. Kto ma hero? Liverpool? A Liverpool już mam. Origi. No nie, ojeju. O kurczę, ale nie wiedziałem, że on ma ten hero dostał.
Arsenal. Tak patrzę, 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 ale nie widzę, panie kolego.
A oprócz tego...
Dobra, nic tu nie było.
Nic tutaj nie widzę.
To możemy otworzyć tą za 50 <laughs> jeszcze.
Tak? Masz już 50K?
Tak.
A ile masz dokładnie?
Tak. 51.
<clears throat> 51, dobra. No to otwieramy paczkę jeszcze za 50 tysięcy.
<laughs> Dawaj mi tu coś dobrego.
Gotowy? To też otworzę za końce.
Daj, u mnie już leci, panie.
Dobra. Może za te końce będzie lepiej, bo te points mi walkoutu nie dały.
Ja też za końc otwierałem.
Jest walkout! Okej, no i teraz wracamy do gry.
Nie mam ekranów.
Jest Francja, SPD, Chelsea! A więc jest finalista! O mamo, ależ on wrócił do gry teraz. I Patryk drży. Patryk po prostu drży.
Ty, ale ja ekranów nie mam.
<laughs> U mnie N'Golo Kante był. 8-9. O cię kręcę. I teraz, czekajcie, i teraz muszę mieć ten Ajax Amsterdam, ale tego Ajaxu niestety nie widzę.
Yeah.
Ajajaj, unlucky totalne. To u mnie leci kolejna paczka, jak widzicie, <laughs> Patryk chce to rozstrzygnąć za wszelką cenę.
Uzależniony.
Szukamy Ajaxu, a Patryk szuka Chelsea lub Arsenalu. On ma troszkę łatwiej chyba, mi się wydaje. Bo tej ekstraklasy raczej tutaj nie dostaniemy. Tutaj mamy ekrany, ale to nie to, czego szukamy.
Fazio Roma.
I uwaga, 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 czy będzie ten Ajax? Jest Manchester City, jest Chelsea.
Barcelona.
Ale to nie jest to.
Kurczę, no ja nie mam nic.
Kurde. Ja też nie mam, ja też nie mam. To lecimy z kolejną.
Dobra, to quicksell tyk i możemy otwierać kolejną.
Dobra, to leci kolejna paczka. I zobaczmy. Jest walkout w ogóle. Dobra, ale dajcie z Ajaxu może.
Oho!
Nawet z Ajaxu chcę walkout, ale nie może być. Uwaga, Francja.
Ja nie mam ekranów nawet.
SP! Paul Pogba!
Co ty gadasz?
Co się dzieje? N'Golo Kante, teraz Pogba. Matko Boska, co za paczki. Ale nie.
A ja dalej szukam Arsenal Chelsea. Jak wcześniej był gdzieś Arsenal? Nie, nie było na pewno.
Czekajcie, i teraz Ajax może. Jest Llorente, jest Ajax Amsterdam!
Koniec!
Tak jest.
No widzisz, jak wujek Patryk tutaj miłościwy.
Veltman. Tak, ale można powiedzieć, że taki bardziej remis, bo tutaj też Patryk tutaj troszkę dawał.
<laughs> Nie, dobra, ja tu jeszcze patrzę, ale nie wypatrzę.
<laughs>
Czyli wszystko miałeś w tej jednej paczce, jeszcze Pogbę trafiłeś w ogóle.
Tak, jeszcze Pogba był w tej paczce, nie? Ale no super.
A z tego wszystkiego aż sobie paczkę za 50k otworzę, bo mi się Harry Kane sprzedał.
<laughs> Okej. To możemy się za 50k otworzyć na koniec. No dawaj.
U mnie już leci, ale...
To lecimy.
No nie mam ekranów w paczce za 50k.
Co? O Boże. Ale może będziesz miał tego a masz zawodnika ten?
Jadę do Kanady.
Chelsea lub Arsenal? U mnie kolejny hero. Co się dzieje? <laughs> Nie wierzę w to, ten Origi.
Ty, nie, nie, nie. Nie mam.
Okej, a u mnie znowu Origi Hero, nie? To są jakieś jajca.
Ani Chelsea, ani Arsenalu. Chyba że gdzieś w pierwszej paczce było, ale wątpię.
Wow. To FIFA Bingo to jest historia jakaś niesamowita.
To jest piękne.
U mnie Barcelona.
Mi się bardzo podoba, tylko strasznie...
U mnie już nic.
O. No dobra, to będziemy kończyć powolutku. Patryku, dziękuję bardzo serdecznie za udział.
Kurde, miałem walkout!
Co?
Walkout Francuz, a to Matuidi. Myślałem, że będzie...
A ty dalej otwierasz? <laughs> On dalej otwiera, dobra, ja kończę, a wy dalej możecie oglądać, co Patryk otwiera.
Legenda głosi, że Lachu dalej otwiera.
<laughs> Powiedz mi, czy masz ten Chelsea lub Arsenal tam?
Nie było! Dam ci znać jutro rano, czy trafiłem.
Nie było. <laughs> Dobra, to Patryk dalej tam otwiera, szuka Chelsea i Arsenalu. My się z wami żegnamy.
O.
Link do Patryka oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku, także wbijajcie, zostawiajcie mu suby. Dzięki jeszcze raz, Patryk.
Dziękuję również, przyjemność po mojej stronie.
I trzymajcie się. Miłego dnia.
Ty walkout, jeszcze jeden!
Co?
To mam walkout.
Nie.
Inform. Brazylia. Kto jest na LP z Brazylii?
Okej.
A Tyson.
Nie wiem, Mike Tyson, dobra.
84 Mike Tyson trafiony.
Dobra, czy masz Chelsea Arsenal? Czy nie masz?
Nie.
Nie ma. Dobra, dobra, to trzymajcie się.
Kurczę.
No i na razie.
Piona, piona. Jeszcze otwieram. Już ostatnią, już ostatnią. Kurde. Jest Pedro Chelsea! Dobra, na razie.